Dzień dobry, nazywam się Sylwia Noremberg-Cygan, prowadzę od 6 lat sklep z modą włoską. Mieszczą się w centrum handlowym Skorosze, Ken Center i teraz ostatni w tym roku otworzyliśmy Wola Parku. Serdecznie Państwa zapraszamy do tych punktów. W naszych butikach znajdziecie dostawy raz w tygodniu. Zawsze mamy jakieś świeże nowości, świeże kolekcje, coś nowego dla Was przywozimy. Znajdziecie także bardzo profesjonalną i miłą obsługę, która zawsze jest do Waszej dyspozycji. Oprócz tego, jeżeli przyjdziecie w towarzystwie, też zadbamy o panów, gdzie mamy wygodne miejsce do odpoczynku, do napicia się wody, kawy, herbaty. Serdecznie zapraszamy. Nasze kolekcje i nasze towary są bardzo oryginalne, ciekawe i dają dużo, dużo możliwości dla kreatywnych ludzi, ale nie tylko. W naszych butikach znajdziecie pełną odzież, a ponadto jeszcze torebki, paski, dodatki, biżuterię, buty. Także możecie stworzyć pełne outfity, pełne stylizacje. Zapraszamy Was do oglądania naszych mediów społecznościowych, do Facebooka, Instagrama. Możecie tam obejrzeć nasze stylizacje, propozycje, Instastory. Możecie się z nami kontaktować telefonicznie, bądź pisać na stronie, pisać maile. Zapraszamy Was do kontaktu z nami. Jeszcze coś? No przecież to nie może być za długie. Więcej filmu, a mniej gadania. Trochę tylko, no. Chcesz, żebym odstraszyła tych ludzi? Patrz, to miejsce ich przyciągnie, a ja ich odstraszę. Więc ja mam być tylko takim, że ja jestem tutaj. Tylko delikatnym akcentem. To ma być wisienka na torcie i nic więcej. <laughs>